Od roku 67 aż po rok 91 muzeum nasze nazywało się Muzeum Wyzwolenia Miasta Poznania i było oddziałem Muzeum Historii Ruchu Robotniczego.
Kilka lat temu prowadził walkę o to, aby Muzeum Uzbrojenia na Cytadeli świeciło obecnym blaskiem. Teraz toczy o wiele trudniejszy bój, mianowicie walczy o życie. Mowa o Arkadiuszu Maciejewskim, pasjonacie historii, kustoszu Muzeum Uzbrojenia.
Prywatnie jest to osoba bardzo, jest to naprawdę dobry człowiek, bezinteresowny, wiele razy wielu osobom i instytucjom w ramach swojej pracy, jak i poza nią zawsze poświęca swój czas i energię. Wiele razy robimy różne rzeczy za darmo, zwyczajnie za darmo, niby, że jest to w godzinach pracy, ale potrafimy się poświęcić dla tej pracy. Arek jest prawdziwym pasjonatem swojej pracy, kocha ją. Jest to osoba, która wyprowadziła Muzeum Uzbrojenia na tak naprawdę szczyty muzealnictwa w Poznaniu. Jesteśmy w czołówce muzeów poznańskich, jeśli chodzi o frekwencję i jak i o jakość prezentowanej ekspozycji, pozyskiwanie nowych i ciekawych eksponatów oraz przywracanie do życia eksponatów mechanicznych typu właśnie samochody, ciężarówki, a w najbliższym czasie nawet czołg. To wszystko jest za sprawą działalności, determinacji i takiej werwy, którą właśnie prezentuje zawsze sobą nasz kierownik.
W obliczu ciężkiej choroby, z którą zmaga się pan Arkadiusz, niezbędna jest krew. W związku z tym jego przyjaciele oraz osoby związane z muzealnictwem zorganizowały zbiórkę krwi. Apelują o pomoc i zaznaczają, że każda kropla krwi jest bardzo cenna.
Przede wszystkim potrzebujemy krwi, żeby w najbliższym czasie ta walka, którą rozpocznie o swoje życie, żeby miała sens, potrzebna jest bardzo duża ilość krwi na początku, żeby przygotować go do tej operacji, następnie na czas jej przebiegu. Warto to zrobić, żeby po prostu wspomóc Arka w tej ciężkiej walce. Każdy z nas to nie kosztuje tak naprawdę, bo każdy z nas ma tyle krwi, że może się nią podzielić. Jeżeli są osoby, które z różnych powodów zdrowotnych na przykład nie mogą oddać tej krwi, to ich zadaniem jest znalezienie osoby, która może. W moim imieniu proszę oddaj krew, bo ja nie mogę, ale proszę cię, żebyś ty to zrobił. W związku z tym każdy z nas może pomóc.
Mimo tego, że pan Arkadiusz posiada grupę krwi ARH+, to na jego konto można oddawać krew również innych grup.
Ja sam posiadam grupę BRH+, zgłoszę się do Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa, żeby oddać swoją krew, ponieważ liczą się jednostki, ilość jednostek przekazanych na rzecz pacjenta, a nie konkretna grupa. Nie bez powodu nazywa się potocznie to bankiem krwi. Na tej samej zasadzie działa. Ile wpłacamy, tyle dana osoba może wypłacić, w telegraficznym skrócie. Oddawać krew prosimy jak najszybciej, najlepiej w tym tygodniu jeszcze, ponieważ na początek przyszłego tygodnia planowana jest operacja Arka. Natomiast jeżeli chcemy wziąć udział w zorganizowanym wydarzeniu, to jutro o godzinie 10 zbieramy się gremialnie, większość przyjaciół i osób, którym pozwoli czas, zawita w Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa na ulicy Marcelińskiej 44 w Poznaniu.
By właśnie wspólnie oddać tą krew. Raz, że integruje nas to w tym trudnym czasie, a dwa, naraz tuż przed operacją zbierzemy bardzo dużą ilość krwi.
Organizatorzy zbiórki proszą oddających krew, by była ona przeznaczona na niniejsze dane. Arkadiusz Maciejewski, Centrum Medyczne HCP Poznań, Oddział Chirurgiczny. Każda kropla krwi jest na wagę złota.